Co, jeśli diabeł jest w rzeczywistości cieniem Boga? W Biblii Bóg mówi: ja tworzę światłość i stwarzam ciemność, czynię pokój i stwarzam zło. A co jeśli Bóg i diabeł to dwie strony tej samej monety? Jeśli Bóg jest nieskończony, jest wszystkim, w tym także diabłem. Każdy z nas ma swój cień, coś, co wypieramy lub czego się boimy, ale nie możemy tego po prostu zniszczyć. Twój cień nie jest koniecznie zły, jest potężny. To w nim kryje się twoja kreatywność, pasja, ogień, ale nauczono cię się go bać, ale to, co odrzucasz, nie znika. Wręcz przeciwnie, rośnie w siłę. Wojna między Bogiem a diabłem toczy się w nas, ale prawda jest taka, że nie powinna to być wojna. Światło i cień to dwie połówki jednej całości, a prawdziwa pełnia polega na zaakceptowaniu zarówno swojego światła, jak i ciemności. Bo szczerze, kto chciałby być tylko połową człowieka?